Siema, tu znowu Da Costa TV i nasz minicykl o ciekawych produktach z marketów. Tu możecie sobie zobaczyć wcześniejsze odcinki, a ja dziś zaprezentuję owoce naszych ciężkich poszukiwań z Kauflandu. Bang! Powiem wam szczerze, że odcinek z Kauflanda należał chyba do jednego z bardziej wymagających, gdyż nie stwierdzono tam działu ze zdrową żywnością i naprawdę musieliśmy się napocić, żeby znaleźć jakieś fajne 5 rzeczy, choć mamy parę perełek, ale niektóre rzeczy wybraliśmy <laughs> tylko z walorów smakowych, jak na przykład mleko bezlaktozowe. Ja jako bezlaktozowiec, no jest to opcja tak naprawdę do rozpuszczenia białka, żeby było ono smaczniejsze, bardziej smakowało jak shake i tyle o tym można powiedzieć. Myślę, że jak ktoś nie ma problemów z laktozą, to raczej, no z punktu widzenia wiadomo, kalorycznego to jest dość korzystne, ale oprócz tego no raczej nie ma się co temu bliżej przyglądać. Tutaj mam mleko kozie w proszku. To może się nieco kłócić z naszą ideą promowania produktów jak najmniej przetworzonych. Natomiast korzyści z tego pojawiają się, gdy na przykład zdamy sobie sprawę z faktu, że ta pudełeczko ma 1000 kalorii i ogólnie staje się dobrą opcją do różnorakich wyjazdów, gdzie tak naprawdę trudno o jedzenie, a kalorie trzeba nabić. Pamiętajcie, że sylwetkę psują złe nawyki żywieniowe, czyli powtarzane opcje, a jak sobie strzelimy czasem rzecz no nie do końca dietetyczną, to nam się wcale nie oberwie po sylwetce, tym bardziej, że na przykład porównując z odżywkami w proszku, to wcale pod kwestii przetworzenia mleko kozie w proszku nie będzie miało tutaj jakichś gorszych następstw. Na temat mleka koziego mówiłem przy okazji odcinka o nabiale i tam możecie sobie sprawdzić, dlaczego akurat wybrałem kozie. No i tutaj mamy już nieco przydatniejsze rzeczy. Syrop Łowicz czarny bez. Ostatnio mówiłem, jak czarny bez może pomóc nam przy wyjściu z choroby, przy budowaniu odporności. Tutaj jest dodatkowo to samo zastosowanie jako syrop. Wspomaga procesy obronne organizmu, witamina A, C, czyli wiadomo przeciwutleniacze, B1, B2, minerały. Wiadomo, że przez to, że to jest syrop, to kalorycznie nie wypada może jakoś szałowo, ale wiadomo, syropy w postaci, leki w postaci syropów nie są takie bez powodu. Duże stężenie sacharozy hamuje rozwój drobnoustrojów i dlatego to jest o wiele pożywniejsze i o wiele lepiej działa.
Dobra, co tu jeszcze mamy? Majonez z dodatkiem omega-3, to może wydawać się nieco śmiesznym produktem, dziwnym wyborem. Natomiast, no co? Majonez, jak wiadomo, jest dobrym rozwiązaniem przy okazji tłuszczówek, gdyż nie zawiera dużo węglowodanów, praktycznie w ogóle, praktycznie bez białka, same tłuszcze i to w przewadze jednonienasyconych, więc no doskonała opcja przy ketozie na przykład. A wiadomo, jak je się dużo tłuszczów, zawsze tak naprawdę trzeba pamiętać o proporcjach kwasów omega-3, 6 i 9, więc no najczęściej brakuje właśnie tych omega-3, więc tutaj już mamy sobie pewne rozwiązanie, to jest niby 7 gram na 100 gramów produktu omega-3, ale to już jest łatwiejsza opcja, bo wiadomo, mamy łososia, mamy olej lniany, ale nie zawsze możemy sobie to zaaplikować. No i ostatni, tak naprawdę mój mały hit. To dziwne coś o niepokojącym kształcie, to batat. Jak ktoś śledzi amerykańską scenę kulturystyczną, to wie, że to tak naprawdę przysmak tych dużych chłopów, a nie bez powodu. Można powiedzieć, że ziemniaka przypomina tylko może trochę z wyglądu i z nazwy, bo tak naprawdę składowo to jest niebo a ziemia, jest o wiele bardziej odżywczy. No zaczynając od beta-karotenu, czyli witaminy A, które tak naprawdę nasz ziemniak praktycznie nie posiada, a ten jest bardzo bogaty. Witamina C, białka, które naprawdę robią robotę, jeśli chodzi o zapobieganie wolnym rodnikom, glutation, mówi to coś wam, a właśnie batat jest bogaty w takie coś. No mogę powiedzieć, że to jest jeden z najmocniejszych przeciwutleniaczy dostępnych z pożywienia, o glutationie mowa. Co jeszcze mogę powiedzieć? Enzymy, które rozkładają skrobie, więc tak naprawdę ten ziemniak, mimo że to ziemniak, jest pozbawiony skrobi. Ciężko było go znaleźć w Krakowie, z tego co wiem. Jest doskonały w smaku, oprócz tego zawiera około, no niecałe 30 gram węglowodanów na 100. I to jest doskonała opcja, jak wam się przejadą ryże, makarony czy zwykłe ziemniaki. To możecie postawić na opcję o wiele zdrowszą, o wiele bardziej odżywczą. Co jeszcze? Aha, potas i inne pierwiastki także tam występują w dużych ilościach. No wiadomo, że troszkę, dla niektórych bardzo dużym problemem może być cena, bo to wiadomo jest droższe niż nasz zwykły ziemniak. Natomiast od czasu do czasu na pewno wzbogaci waszą dietę i pomoże podreperować zdrowie.
No to tyle dla Was miałem. Było ciężko, ale się udało. Czekajcie na następne sklepy. Dzięki znowu za support. I no co, czekam na komenty z propozycjami Waszych produktów. Pozdro!